W niedzielę 28 sierpnia bieżącego roku w Świętym Miejscu odbyła się cykliczna impreza Odjazdowa Gmina 2022. Jej organizatorem była gmina Przasnysz, a współorganizatorem Automoto, Klub Rzemieślnik w Przasnyszu i Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego.
Z tej okazji przygotowaliśmy turniej sołectw, tak żeby się sołectwa zintegrowały, pośmiały, trochę dobrej zabawy, występy Kobranocki i występy Poparzeni Kawą 3, tych dwóch zespołów, plus tam jeszcze na końcu disco polo. Natomiast w ramach Automoto Klub Rzemieślnik, który jest współorganizatorem, już drugi raz, będzie pokaz ekstremalnej jazdy motocyklem, cięcie samochodu, narkogogle, alkohol, po alkoholu można popatrzeć, jeszcze symulator dachowania, wiele innych takich atrakcji związanych z jazdą i z jazdą ekstremalną i z jazdą po różnych używkach. Można zobaczyć, jak człowiek widzi i jak się czuje.
Na wszystkich zgromadzonych czekały stoiska promocyjne kół gospodyń wiejskich z gminy Przasnysz, instytucji z terenu powiatu przasnyskiego, a także mnóstwo atrakcji dla dzieci.
Działamy tak naprawdę, pierwsze koło powstało po II wojnie światowej, ale na moment w latach 60. zawiesiło swoją działalność. Została ratyfikowana działalność koła około 20 lat temu. I zaczęliśmy w zmieniającym się gronie działać, ale większość członkiń i członków naszego koła działa do dzisiaj. Na dzisiejszą imprezę przygotowaliśmy bigosik tradycyjnie z młodej kapustki, przygotowaliśmy leczo, przygotowaliśmy kartoflaczek, przygotowaliśmy różnego rodzaju ciasta, które są tradycyjne na naszym terenie. Poza tym przygotowaliśmy na konkurs fafernuchy.
O odjazdowej gminie, sołtysiadzie oraz o tym, jak ważna jest tradycja dla lokalnych społeczności, rozmawialiśmy z zaproszonymi gośćmi.
Każde sołectwo chce być wyjątkowe, wyjątkowe w swoim rodzaju. Każde po prostu chce pokazać siebie z jak najlepszej strony i to w różnym zakresie, zarówno kulinarnym, wokalnym, ale też i sportowym, jak też i sołectwa prześcigają się po prostu w różnym aspekcie, jeżeli chodzi o pomysłowość szeroko pojętą.
Inicjatywa została podjęta kilka lat temu. Uczestniczę kolejny rok w tej inicjatywie. Nawet czasami zasiadałam w jury. Bardzo cenię odwagę tych ludzi, którzy zdecydują się uczestniczyć w teatrze. Sami piszą teksty, tworzą taką wspólnotę. Bardzo cenna inicjatywa. Zapomnieliśmy nawet już język, jakim kiedyś się posługiwaliśmy. Dzisiaj mamy możliwość przypomnienia języka, zobaczenia, jak kiedyś się dzieci pielęgnowało. To młode pokolenie już nie pamięta. A dzięki temu, że właśnie wsie, sołectwa podejmują się takie inicjatywy, no to możemy sobie przypomnieć. I to jest bardzo, bardzo cenna inicjatywa.
Na scenie wystąpił również zespół Kobra Nocka oraz Gwiazda Wieczoru Poparzeni Kawą 3. Na zakończenie zabawy zaplanowano dyskotekę z zespołem Kristars. Dla TVC Wioleta Piątkowska.